Znów zagrała i znów z wielką pompą. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zebrała w tym roku w Wąbrzeźnie rekordową sumę ponad 16 600 zł. Powiemy o tym w dzisiejszym wydaniu programu lokalnego. Anna Więcławska, witam Państwa. Informacje na temat orkiestry przedstawimy w dzisiejszych wiadomościach. Z kolei w propozycjach programowych zaproszę Państwa do obejrzenia materiału z festiwalu Rozśpiewane Dzieciaki, fragmentu koncertu sylwestrowego na Wąbrzeskim Rynku, koncertu Kolęd w Bajce, a także pokażemy nowy materiał historyczny Pawła Beckera, w którym opowie dziś o tak zwanej tablicy Sokoła. A rozpoczynamy od aktualnych wiadomości. Na początek informacje z ratusza.
Jak informowaliśmy Państwa w ubiegłym tygodniu, rozpoczął się nowy cykl dyżurów Rady Miasta Wąbrzeźno. Najbliższy dyżur odbędzie się 21 stycznia, a pełnić będzie go radny Ryszard Ignasiak. Przez najbliższe 2 miesiące dyżury będą odbywać się wyjątkowo w sali numer 19 w ratuszu. Godzina 15 pozostaje bez zmian. Przewodniczący Rady zaprasza natomiast w każdy wtorek w godzinach od 12:30 do 13:00. Do 21 lutego w Urzędzie Miasta przyjmowane będą wnioski na dofinansowanie likwidacji azbestu. Dotacja na demontaż, transport, unieszkodliwienie oraz zabezpieczenie odpadów zawierających azbest udzielana jest przez Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Toruniu. Skorzystać z niej mogą zarówno osoby fizyczne i prawne lub jednostki organizacyjne nieposiadające osobowości prawnej. Formularze wniosku dostępne są na stronie internetowej www.bip.wabrzezno.com lub w siedzibie Urzędu Miasta, gdzie składa się wnioski. Tam znajdą Państwo także szczegółowe informacje na temat dofinansowania.
W informacjach ze starostwa powracamy do wydarzeń z okresu świąteczno-noworocznego. Jeszcze przed świętami, podczas spotkania opłatkowego strażaków ochotników z terenu powiatu wręczono tytuł Strażaka Roku. Z kolei 7 stycznia na symboliczny toast noworoczny zaprosił starosta wąbrzeski.
W miłej, przyjaznej atmosferze odbyło się spotkanie noworoczne w Starostwie Powiatowym. Z zaproszenia starostwa do wspólnego, symbolicznego rozpoczęcia nowego roku lampką szampana skorzystali samorządowcy, przedsiębiorcy, przedstawiciele organizacji pozarządowych, służb mundurowych czy jednostek organizacyjnych powiatu. Wysłuchali oni życzeń noworocznych skierowanych przez starostę wąbrzeskiego, przewodniczącego Rady Powiatu Adama Puchałę oraz wiceprzewodniczącego Sejmiku Województwa Kujawsko-Pomorskiego Ryszarda Bobera.
Krzysztof Maćkiewicz podsumował ponadto miniony rok. Mówił o rozpoczęciu realizacji przebudowy drogi powiatowej Wąbrzeźno-Kowalewo-Pomorskie czy o oddaniu do użytku nowej strażnicy Komendy Powiatowej Straży Pożarnej. Po zakończeniu części oficjalnej wszyscy zebrani złożyli sobie noworoczne życzenia. A jeszcze przed Nowym Rokiem na tradycyjnym spotkaniu opłatkowym zgromadzili się druhowie z Ochotniczych Straży Pożarnych w powiecie wąbrzeskim. Oprócz podsumowania działalności OSP w roku 2013 podczas uroczystości wręczono tytuł Strażaka Roku. Został nim Radosław Heger, zastępca naczelnika jednostki zakładowej OSP Ergis Eurofilms. Siedmioosobowa kapituła konkursowa w głosowaniu tajnym wybrała go spośród czterech nominowanych.
Jeden czyn, który w zasadzie spowodował, iż uratował innych kolegów. Przyczynił się do tego, że uratował mienie znacznej wartości. Sądzę, że to było powodem, iż został tegorocznym laureatem strażaka, został strażakiem roku powiatu wąbrzeskiego.
Mowa o pożarze, który 24 kwietnia ugasił Radosław Heger, a który wybuchł w magazynie w zakładzie, gdzie pracuje Strażak Roku. Ale nie tylko to wydarzenie przesądziło o jego wygranej.
Młodość tego człowieka, jego chęć do pracy społecznej, jego mimo krótkiego stażu w straży, wszechstronne wyszkolenie zdecydowało o tym, że został strażakiem roku powiatu wąbrzeskiego 2013.
Laureatowi, który niestety nie chciał chwalić się swoim sukcesem przed naszą kamerą, serdecznie gratulujemy, jak też pozostałym nominowanym, a byli to Zbigniew Szydzik, prezes OSP w Jarantowicach, Krzysztof Bryta, sekretarz OSP w Niedźwiedziu oraz Krzysztof Zieliński, naczelnik OSP w Osieczku. Wszyscy zostali docenieni za swoją działalność na rzecz jednostek strażackich i całej społeczności.
Życzyć trzeba, aby coraz więcej młodych ludzi, którzy pojawiają się w szeregach Ochotniczych Straży Pożarnych, widziało sens swojego działania. I sądzę, że właśnie laureat tegoroczny to jest taki dobry sygnał dla młodego pokolenia.
Z pewnością takie życzenia padały podczas łamania się opłatkiem, które zwieńczyło strażacką uroczystość.
W okresie świąteczno-noworocznym opinią publiczną w całej Polsce wstrząsnęły kolejne doniesienia na temat pijanych kierowców. Postanowiliśmy sprawdzić, jak wiele osób postanowiło prowadzić samochód na podwójnym gazie w naszym powiecie oraz co na ten temat sądzą mieszkańcy Wąbrzeźna.
Pijany kierowca wjeżdża w grupę pieszych w Kamieniu Pomorskim. Zabija 6 osób. W Łodzi pijany motorniczy powoduje wypadek, w którym giną 3 osoby. Te dwa najtragiczniejsze zdarzenia poruszyły Polaków na przełomie grudnia i stycznia, a wraz z nimi znów rozgorzała ogólnopolska dyskusja, jak wyeliminować z ruchu kierowców pod wpływem alkoholu. Zdaniem wielu, zgodnie z aktualnym stanem prawnym, jazda na podwójnym gazie wiąże się ze zbyt małymi konsekwencjami.
Za kierowanie pojazdem mechanicznym pod wpływem alkoholu bądź środka odurzającego grozi kara pozbawienia wolności do 2 lat. Natomiast za kierowanie pojazdem niemechanicznym grozi kara grzywny.
W 2013 roku zatrzymano na polskich drogach 162 tysiące nietrzeźwych kierujących. Tylko od Wigilii do Nowego Roku prawie 2000. Na szczęście w powiecie wąbrzeskim statystyki te nie wyglądają tak groźnie.
W okresie świąteczno-noworocznym na drogach naszego powiatu było, można powiedzieć, spokojnie. Policjanci z Wąbrzeźna zatrzymali tylko jednego nietrzeźwego kierującego samochodem, któremu grozi za ten czyn kara pozbawienia wolności do 2 lat.
Utrata prawa jazdy na minimum 3 lata, kary materialne, alkomaty w każdym aucie. Takie sposoby walki z pijanymi kierowcami zapowiada rząd. A jak widzą ten problem mieszkańcy Wąbrzeźna?
Na temat pijanych kierowców, moim zdaniem to powinni prawo jazdy zabrać dożywotnio.
Z tymi pijakami? Prawo jazdy im zabierać. Za małe kary, proszę panią, są za małe, stanowczo za małe. Ile tych wypadków teraz, nie?
To ja wiem, to nic nie da raczej. To nie, to tak jak ktoś pije, to będzie pił. Myślę, że mu się uda, nie?
No w jaki sposób? No w taki, żeby nie pili więcej, nie? Albo pieniędzmi, albo... A nie wiem.
Zabrać prawo jazdy na przykład dożywotnio.
No i żeby to coś pomogło w tym, ale to pomoże? Takim to już nie ma lekarstwa.
W samochodzie takie coś, że samochód nie ruszy, jak wejdzie pijak. No, ja to powiedziałam i to później usłyszałam, że już takie za granicą jest, nie?
I chcą to w Polsce też wprowadzić.
No i niby w Polsce ma być w 15 roku, ale nie wiadomo.
Na pijanego kierowcę to najodpowiedniejsza jest własna odpowiedzialność danego kierowcy. Nie ma chyba mądrego na to, żeby ktokolwiek to rozwiązał. Po prostu każdy kierowca musi mieć swoją świadomość, że nie siada się po spożyciu alkoholu. I tylko tyle.
Moim zdaniem nie wiem, bo już w telewizji też tam było, że nie ma być ten wprowadzony, nie?
Alkomaty.
Alkomaty w samochodach, nie? I moim zdaniem to by było chyba dobre.
Jak zapobiegać? Pierwsze, większa jakaś akcja w radiu, telewizji, w prasie. To drugie, bezwzględnie przestrzegać zasady. Jeżeli przekroczyłeś już raz i drugi raz jeździsz bez Prawo jazdy. No niestety, tylko i wyłącznie odosobnienie na jakiś okres czasu, bo nie ma innej. To jest najważniejsze.
Pomoże?
Powinno. Chyba do kogoś w pewnym okresie czasu dotrze ta świadomość, że nie ja kogoś, ale że ja kogoś skrzywdzę, to mnie również ukażą i dobrze będę to odczuwał.
Jak karać? No karać żadne kary nie pomogą pani. Tyle jest już mówione i w radiu, w telewizji, że naprawdę szkoda w ogóle słów.
Czyli nic się nie zmieni?
Nic, wątpię. Może się zmieni, ale to jeszcze musimy dorosnąć do tego.
No nie wiem, czy zwiększenie kar to by było, czy to jest dobry pomysł, po prostu to jest mentalność. To siedzi w głowie, nie? A jakim sposobem z tego wyjść, także ja nie wiem. Nie?
Ciężka sprawa.
Ciężka sprawa, <laughs> naprawdę.
No oczywiście, żeby jak najmniej nie pozwalać, że drudzy co z nimi piją i później jedzie jeszcze, bo nie reagować na to, kurde.
Tak, i jeszcze wsiada. No. No niestety.
Najpierw wypije, a później z nim jeszcze, kurde, siada i jedzie. No to już jest karygodne.
W młodości piliśmy okazjonalnie, teraz już idę do apteki po krople właśnie, tylko krople.
Czy walkę z pijanymi kierowcami można wygrać? Czy istnieje skuteczny sposób, który jest w stanie zmniejszyć liczbę kierowców na podwójnym gazie? Te pytania na razie pozostają otwarte.
Teraz czas na coś bardziej optymistycznego. Rekordową sumę zebrano podczas tegorocznego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który w Wąbrzeźnie zorganizował Dom Kultury. W informacjach kulturalnych ponadto program Projektor Wolontariat Studencki, a także Jasełka na rynku i koncert kolęd w przedszkolu miejskim Bajka.
Takie święto jest w Polsce tylko raz do roku. To dzień, w którym gra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. W niedzielę odbył się 22. jej finał. Wąbrzeski sztab tradycyjnie mieścił się w Domu Kultury, gdzie tego dnia było najgłośniej w całym mieście. Ale wszystko zaczęło się już od godziny 9:30 rano, kiedy to na ulicę miasta wyruszyła grupa 30 wolontariuszy z puszkami i charakterystycznymi czerwonymi serduszkami. Ludzie jak co roku nie zawiedli kwestujących.
No jest zimno, ale jakoś to, że dużo ludzi wrzuca pieniądze i możemy dać te serca, jakoś tak nas ogrzewa i stoimy i po prostu zbieramy.
Zbieramy dzisiaj pierwszy raz z taką wielką grupą, no ale mało, mało ludzi chce wrzucać, bo teraz taka pogoda i no, są trudne okoliczności, ale udaje nam się zbierać, bo każdy wrzuca po dużej sumie, więc jakoś to idzie.
Pomagamy dzieciom, sobie wyjdziemy.
Pogadamy z ludźmi też, mili są.
Czyli uważacie, że to jest dobra inicjatywa?
No tak. Za rok pewnie też pójdziemy.
Bardzo zainteresowała mnie ta akcja, namówiła nas nasza drużynowa, no i chcieliśmy pomóc.
W tym roku, podobnie jak w ubiegłym, orkiestra Jurka Owsiaka zbierała pieniądze na dwa cele: na zakup specjalistycznego sprzętu dla dziecięcej medycyny ratunkowej oraz godnej opieki medycznej seniorów. Mimo że w dyskusji ogólnopolskiej nie brakuje głosów przeciwnych, to na ulicach Wąbrzeźna WOŚP zbierała pozytywne opinie.
Podoba nam się ta akcja i dlatego żeśmy ją tu poparli, wsparli.
To znaczy my wspieramy, jak tylko powstała. A bardzo się cieszę, że teraz się robi dla takich jak my.
Popieram ją od zarania w zasadzie, od powstania. Piękna inicjatywa, zawsze jestem za. Zawsze co roku jakiś tam grosik wrzucamy.
Popieram i no bo niestety u nas służba zdrowia jaka jest, taka jest, każdy wie, a niestety potrzebna jest im pomóc, nie?
Bardzo dobra, wyśmienita, dlatego że ja jestem już w takim wieku emerytalnym i tam Owsiak też zbiera właśnie dla ludzi starszych i to mi się bardzo podoba, jak również dla tych najmniejszych, tych maluszków. Nasz wnuczek jest zdrowy, no to dzięki Bogu, ale jest wiele dzieci, które potrzebuje właśnie takiego wsparcia. No i to mi się wydaje, ta sprawa jest bardzo dobra.
Po zakończeniu kwesty na ulicach wolontariusze skierowali się do Domu Kultury, gdzie mieścił się sztab orkiestry. Tu po policzeniu pieniędzy zebranych do puszek okazało się, że najwięcej, bo aż prawie 950 zł, zebrała Natalia Stankowska. Łącznie cała grupa wolontariuszy przyniosła w puszkach aż ponad 8150 zł. O godzinie 15 rozpoczęła się wspólna zabawa w Wąbrzeskim Domu Kultury. Na scenie sali widowiskowej jako pierwsze prezentowały się młode talenty, instrumentaliści, zespół taneczny ze szkoły podstawowej nr 3, harcerze z Dębowej Łąki i przedszkolaki z Bajki. Ich występy przyszły oglądać prawdziwe tłumy. W międzyczasie odbywały się licytacje przedmiotów przekazanych do sztabu przez jednostki, lokalnych artystów, ludzi dobrej woli.
150 po raz drugi, 160 po raz pierwszy, 200, 200 po raz pierwszy, 200 po raz drugi, 210 po raz pierwszy.
Ponad 40 różnego rodzaju suwenirów, które zaproponowaliśmy podczas aukcji, udało nam się w dominującej mierze zlicytować. Pozostała tylko i wyłącznie garstka. Dlatego też mogę powiedzieć z doświadczenia z minionych finałów, w których brałam udział, że jest to naprawdę bardzo dobry wynik.
Bo łącznie licytacja powiększyła konto orkiestry o prawie 3900 zł.
Za najwięcej, bo aż 600 zł, wylicytowano herb Wąbrzeźna przekazany przez Urząd Miasta. Niektórzy stali się posiadaczami innych pamiątek, maskotek, obrazów, czy tak jak burmistrz Wąbrzeźna, hełmu strażackiego, używanego w akcjach ratowniczych, który na rzecz orkiestry oddała Wąbrzeska Komenda Państwowej Straży Pożarnej.
Nie spodziewałem się, że będzie hełm, czekałem na coś takiego ciekawego. Trafił się ten hełm, już wiedziałem, że go kupię, także dobrze, że się z tym nie zdradziłem, bo pewnie ktoś by długo, długo podbijał, a ja na pewno bym go kupił.
W czasie, kiedy na scenie licytowano lub podziwiano muzyczne i taneczne talenty, w holu WDK można było skorzystać z kawiarenki, sklepiku oraz loterii, z których dochód oczywiście w całości przeznaczono na konto orkiestry. A najmłodsi mogli spędzić czas w dębowej krainie zabaw.
Rodzice na przykład zostawiając tutaj dzieci mogą podejść do nas i je zostawić. No, i wrzucając do puszki pieniądze mogą zostawić, my tutaj będziemy się z nimi bawić na przykład kolorowanki, mamy tu pełno zabawek różnych różniastych.
A scenę wciąż zajmowali kolejni artyści, wokaliści ze szkoły podstawowej nr 2, gimnazjum nr 1, zespół muzyczny Sax Duo, Klub Sportów i Sztuk Walki, Wąbrzeska Orkiestra Dęta, a także beatboxer Bartłomiej Bejger.
Chciałbym właśnie wesprzeć WOŚP ze względu właśnie na pomoc różnym osobom i też nie tylko z tego względu, ale też pokazać i tak na żywo ludziom, co to jest właśnie ten beatbox, na czym to polega, jak to wygląda na żywo, a nie tylko z telewizji lub internetu.
Gwiazdą wieczoru była grupa Pozytywni, która działa przy Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Łasinie. Pięcioosobowy zespół występował w Wąbrzeźnie po raz drugi.
Gramy muzykę właściwie opartą na motywach reggae. Czasami się inspirujemy również coverami z innych gatunków muzycznych, a na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy przyjechaliśmy ze względu na szczytny cel, który przyświeca tutaj od lat już orkiestrze.
Po koncercie o godzinie 20 spory tłum podziwiał tradycyjne światełko do nieba. Fajerwerki hucznie zakończyły miejski finał WOŚP-u organizowany przez Wąbrzeski Dom Kultury. A było się z czego cieszyć, ponieważ zebrano podczas niego rekordową dotychczas w Wąbrzeźnie sumę aż 16 627 zł.
Gdybyśmy zliczyli to gremium osób zaangażowanych w pomoc na rzecz Fundacji Jurka Owsiaka, to moglibyśmy powiedzieć, że w to przedsięwzięcie włączyło się ponad 300 osób. Jest to rewelacyjny wynik. I mówię tutaj już o tym w kontekście efektu zbiórki finansowej, ale przede wszystkim również i tego aktywu społecznego, który był widoczny. To bardzo cieszy i nie ukrywajmy, napawa nas wszystkich dumą i wielką radością.
Jurek Owsiak zaczął budzić ludzkie serca 22 lata temu. W tym roku ponownie odniósł sukces. Polacy, wśród nich i wąbrzeźnianie, po raz kolejny otworzyli swe serca i portfele. I na pewno nie zapomną o Fundacji Owsiaka także za rok. A my na szerszą relację z finału w Wąbrzeźnie zapraszamy w programie za tydzień.
Mówię, do Betlejem, a taksiarz za stówkę. Ale gdy usłyszał, co się wydarzyło, wielką radość go to na szczęście wprawiło.
Za nami połowa stycznia, a to miesiąc, w którym rozbrzmiewają jeszcze kolendy, a artyści wystawiają jasełka. Z naszą kamerą odwiedziliśmy 3 stycznia plac Jana Pawła II, gdzie jasełka w plenerze zorganizował Wąbrzeski Dom Kultury. Inscenizację Narodzenia Chrystusa przedstawili tu uczniowie Gimnazjum nr 1. W treści odwoływali się także do teraźniejszych wydarzeń. Z możliwości obejrzenia jasełek w plenerze skorzystało wiele osób, wśród nich przedszkolaki z Ochronki i z Bajki. Milusińscy z przedszkola miejskiego Bajka mieli okazję powrócić do świątecznych klimatów także w siedzibie przedszkola. 10 stycznia zorganizowano tu bowiem koncert kolęd, podczas którego zaprezentowała się najmłodsza grupa Kotki. Oprócz świątecznych piosenek, dzieci, które przygotowała pani Aleksandra Rudnicka, chwaliły się również swoimi umiejętnościami recytatorskimi.
Dzwonkiem dzwoni i srebrny symbol miłości.
A wszystko przeplatały dźwięki kolęd w wykonaniu wąbrzeskiego zespołu Ichtis, który tego dnia odwiedził przedszkolaków. Na dłuższy fragment koncertu kolęd z bajki zapraszamy dziś po wiadomościach.
Na koniec informacji kulturalnych powracamy do programu Projektor Wolontariat Studencki, który odbywał się w grudniu w WDK. Przypomnijmy, grupa studentek z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika z Torunia prowadziła cykl bezpłatnych zajęć dla dzieci.
Projekt miał nauczyć dzieci metody quillingu, czyli zwijania pasków papieru i w różne kształty, typu łezki, serduszka, kółeczka i nie wiem, oczka i różne takie, do tworzenia kartek pocztowych.
Oczywiście o tematyce świątecznej. Swoją kartkę podczas zajęć tworzyła m.in. Agatka, która stwierdziła, że metoda quillingu wcale nie jest trudna.
Bardzo podobały mi się te zajęcia. Wykonałam tę kartkę.
I gdzie ona teraz trafi?
Ona trafi teraz do chorych dzieci.
Bo taki był końcowy cel zajęć, aby przygotowane prace w ramach akcji Marzycielska Poczta rozesłać do chorych dzieci z całej Polski, co spotkało się z entuzjazmem uczestników zajęć. Projektor Wolontariat Studencki to program Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności.
Wiadomości kończymy krótką informacją historyczną. 24 stycznia 1945 roku w Wąbrzeźnie zakończyła się okupacja hitlerowska. Tego dnia do miasta wkroczyły wojska radzieckie. Druga wojna to wciąż ważny temat, dlatego chcielibyśmy dziś Państwu przybliżyć wojenne wspomnienia pana Jana Sobolewskiego.
Od godziny 8 do 16 systematycznie na zmianę bombardowali nas sztukasy. I miały w tych, na przedzie śmigła włączone syreny. Były strasznie po prostu szokujące.
Jan Sobolewski urodził się w 1915 roku w pobliskim Radzyniu. Jeszcze w latach 30. rozpoczął pracę jako nauczyciel na Kresach Wschodnich, a później tam przeszedł przeszkolenie wojskowe. Jako podporucznik Wojska Polskiego w sierpniu 1939 roku trafił na Pomorze, na które 1 września uderzyli Niemcy.
Jadąc, prawda, koło kościoła ewangelickim, z wieży zostaliśmy ostrzelani z wieży z karabinów. Jeden żołnierz był ranny, no, ale myśmy pośpieszyli, jechaliśmy dalej, bo nie było czasu.
Po udziale w słynnych walkach nad Bzurą trafił do niewoli. Jako jeńca wojennego obejmowały go porozumienia międzynarodowe, tak zwana Karta Genewska. Trafił do Bawarii, gdzie spędził cały okres wojny w oflagu w Murnau. Podczas wojny dane mu było spotkać takich bohaterów jak generał Anders, generał Bór-Komorowski. Doczekał wyzwolenia obozów przez armię amerykańską. Do Polski wrócił w 1946 roku. Po wojnie brał aktywny udział w stowarzyszeniach kombatanckich, spotkaniach z młodzieżą, uroczystościach patriotycznych. Z jego inicjatywy w Wąbrzeskim Kościele Farnym zawisła tablica upamiętniająca ofiary hitlerowskiego reżimu.
Jego wspomnienia są niezwykle barwne, szczegółowe i żywe. Na spotkanie z panem Janem Sobolewskim zapraszamy w jednym z kolejnych programów.
I tym materiałem kończymy dzisiejsze wydanie programu lokalnego. Serdecznie dziękuję, że byliście Państwo z nami i zapraszam tradycyjnie za tydzień o godzinie 16. Do zobaczenia.